Właśnie na Kode pięć w Warszawie. Ze mną jest gracz Delty Rodos, który odpowie nam na kilka pytań. Pierwsze pytanie, co możesz powiedzieć o całym turnieju Kode pięć, jeżeli chodzi od strony organizacyjnej?
Turniej jest zorganizowany bardzo dobrze, są świetne komputery, jest dużo miejsca. Jedynym małym minusem jest to, że jest hałas ze względu na scenę i turnieje, granie na gitarze i śpiewanie, no ale to było wiadomo już wcześniej. Były małe opóźnienia, ale wszystko idzie w miarę sprawnie. Turniej jest zorganizowany na piątkę moim zdaniem.
Czy przygotowania w Inferno Online poszły w dobrym kierunku?
No wczoraj graliśmy tylko dwa mecze, dwa wygraliśmy. Dowiedliśmy ludziom, że nie jesteśmy yy, trzecim klanem, tylko możemy być wyżej. Pokonaliśmy fixów. Czy, czy wszystko się opłaciło? Okaże się na koniec dzisiejszego dnia i po S W C.
No właśnie, wczorajszy mecz z F X, co możesz o nim powiedzieć? Wygraliście dosyć pewnie dwa zero.
No, zaczynaliśmy w swoim stylu od dużej przewagi. Na pierwszej mapie było to trzynaście dwa, na drugiej było już chyba dziewięć zero. I później trochę daliśmy sobie rund odbić. Wynik byłby trochę inny, gdybyśmy się bardziej skupili na dalszych rundach. No, był na, tylko trening w sumie był na nas ciężki, a tak to spodziewaliśmy się tej wygranej, bo czujemy się na siłach.
Cel na turniej wygrana czy dobry mecz z Myłem?
Hmm, dobry mecz z to myślę, że będzie wtedy wygrana. Czy się uda, zobaczymy. Nie wiem, wszystko zależy trochę, w jakiej oni są formie. Polski, polskie drużyny mogą z nimi wygrać, kiedy mają taką średnią formę. Jeżeli będą w takiej formie, jak byli rok temu, kiedy wygrywali turniej na całym świecie, to będzie ciężko strasznie.
Dobra, dzięki za wywiad. Z nami rozmawiał Rodos.
Dzięki.
Dzięki. Powodzenia.
Dzięki.